Cześć, zapraszamy Cię na rowerowy mixtape.
Czyli tour po wiadomościach rowerowych.
No to co, lecimy!
Jak co wtorek. Uwaga! Przed obejrzeniem materiału zalecamy sporo dystansu i nie brać wszystkiego na poważnie. Materiał może mieć charakter prześmiewczy, nie próbujcie tego w domu.
Wyciekły zdjęcia i ceny graveli, które jeszcze nie miały premiery.
Odbył się wyścig w Costa Blanca.
Czy z U S A idzie nowa moda? Moda na A T B?
Gravel to nie są rowery, ani żadna dyscyplina. Peter Sagan zapowiedział koniec kariery.
Multimedalista, ikona M T B.
Czy Sławomir Łukasik zostanie jeźdźcą Jedi?
Shimano ogłasza nowy patent.
Mamy już kalendarz startów.
Wyciekły zdjęcia i ceny graveli, które jeszcze nie miały premiery. Patrzcie na to, Giant będzie miał nowe rowery z amortyzatorem z przodu. Ceny też robią wrażenie.
Gravel za morem z przodu.
Gravel za moje...
Świat się kończy, świat się kończy.
Gra... Gravel z amorem z przodu z, przerzu-, z przerzutką z roweru M T B,
Wzię... Ja, jak nic, wzięli, wzięli pomysł i ukradli od e, tegoroczne, zeszłorocznego, bo dwa tysiące dwudziesty drugi, mistrza Polski, patent na wygranie gravelowych mistrzostw Polski. <laughs>
czyli rower M T B za dziewięć tysięcy dolców.
dziewięć kosztuje? A dolców!
Słuchaj, ale tak na dziewięć tysięcy dolców, czyli...
A. <laughs> Przez chwilę miałem takie, e, to tanio.
Wiesz co, ja mam wrażenie, że rowery gravelowe z amortyzatorem, tak jak Spec zaprezentował ten swój z amortyzatorem tylnym, e, tutaj mamy pełny amortyzator, e, przedni.
No.
Ja mam wrażenie...
Ale jest baranek, no Konrad, no.
Tak, tylko że ja mam wrażenie, że coraz bardziej te rowery idą w kierunku jednak M T B z powrotem, bo ta grupa, która jest zamontowana w tym rowerze, to jest, e, tylna przerzutka X zero jeden.
No tak. No, koła na nowo nie wymyślisz, nie?
No tak, tylko te, te koła to są jakieś wielkie traktory, ale idźmy dalej.
Więc po prostu wielkie traktory. Parę dni temu odbył się wyścig w Costa Blanca, w którym uczestniczyli zawodnicy z Polski, między innymi z J B G dwa. Co ciekawego, wyścig rangi U C I nie posiadał żadnej relacji live, ani wyników live, tylko po jakimś czasie były dostępne one na stronie. Niby Calpe, niby pięknie, niby cukierkowo, a deszcz, śnieg, zima i minus jeden stopni na wyścigu, tak.
Serio? Minus jeden?
Co do wyników w klasyfikacji generalnej z Polaków, trzeci najlepszy wynik zajął Krzysztof Łukasik.
Super.
Wiele zawodników też ogólnie wycofało się ostatniego, osta-, w ostatnim etapie, ze względu na warunki pogodowe i tam jakieś były różne takie kraksy.
Serio?
Więc tak, Paweł Bernas był piąty, Karol Ostaszewski dziewiąty, Michał Paluta dziesiąty. Pierwsze miejsce w swojej kategorii zajął Jacek Brzuska, to jest, jeśli się nie mylę, Masters.
Okej.
Możecie mnie poprawić w komentarzach. Także pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej utrzymała Barbara Borowiecka i Andrzej Kajser.
Czyli możemy reasumować, że Polacy pojechali fantastycznie.
Tak, całkiem dobrze, całkiem dobrze pojechali. Było dużo przygód, tam było też małe zamieszanie przez ten ostatni etap, ponieważ Krzysztof Łukasik tam stracił jedną pozycję, mógł być drugi, ale mm, przez te warunki liczyli Ten live timing tylko z pierwszego jakby punktu kontrolnego, a nie z wszystkich, bo tam coś się wydarzyło na trasie, ja tak się nie zagłębiałem za bardzo.
Okej.
Więc było dużo zamieszań, ale ostatecznie no to było takie przepalenie nogi tak naprawdę co roku zresztą J B G uczestniczy w tamtym wyścigu.
Wiesz co, ja myślę, że to jest bardzo dobre przepalenie nogi z, z fantastycznymi wynikami.
Jak najbardziej. Jak najbardziej.
Jakby to dobrze wróży na, na resztę sezonu. I teraz pytanie, czy z U S A idzie nowa moda? Moda na A T B, czyli rowery All-Terrain Bikes. Na wstępie pokażemy Wam rower Marin. Ten rower jest na pewno All-Terrain Bike, ale dodatkowo
No to jest rower miejski taki klasyczny, tak wygląda.
doko-, wygląda jak rower miejski klasyczny.
Koszyka brakuje.
Dodatkowo rower, który jest bardzo podobny, elektryczny, a w dodatku ten rower waży jedynie dwadzieścia pięć funtów, czyli jedenaście kilo trzysta czterdzieści gram.
Elektryczny.
Elektryczny. Sami zobaczcie, jak wygląda. Tomus twierdzi, że ich zdaniem jest to najlżejszy rower elektryczny, który my, naszym zdaniem, jak patrzymy na rower Marin, wygląda łudząco podobnie konstrukcyjnie. Marin oczywiście nie jest, e, rowerem karbonowym w tej cenie, ale tutaj na pewno mamy przy Tomusie konstrukcję karbonową, tak? Więc zobaczcie sami, co Tomus wypuścił. Ciekawą informacją jest to,
Pierwsze słyszę o tej marce, tak się tylko wtrącę, że nie słyszałem nigdy o tej marce nawet.
ty mówisz, ty mówisz, że pierwszy raz słyszysz o tej marce. W takim razie, jeżeli pierwszy raz słyszysz o tej marce, czy słyszałeś o szwajcarskich riderach takich jak Aleksandra Keller i Matthias Flückiger?
Gdzieś tam świta.
No. O Matthiasie już mówiliśmy. Był to rider, który znamy tą historię, a Alessandra Keller jest również fantastyczną riderką szwajcarską.
Mhm.
Oboje są szwajcarskimi riderami i jeżdżą w Tomusie. Na, to, na, na, na rowerach marki Tomus.
O, będą też jeździć na takich miejskich? Na olimpiadzie?
<laughs> To nie jest rower miejski, ja go klasyfikuję jako A T B, czyli nowa moda.
Okej. <laughs>
<laughs> Nie, ale nie masz wrażenia, że, że to wszystko idzie w kierunku, e, z gravela, czy przy, przede wszystkim z rowerów przełajowych w rowery gravelowe. Teraz robimy, branża rowerowa, jakiś twór typu A T B, który jest takim rowerem z jeszcze szerszą oponą, ale dalej flat.
Ja, ja tak. Mhm. Ja to podsumuję tak. Gravel to nie są rowery, ani żadna dyscyplina, to jest po prostu moda.
Okej.
I tyle, jest moda na gravele. No, ja jakby...
Myślę, że jest ogromna moda na gravele.
Jest przełajówka, <laughs> po co gravele?
Wiesz co, chyba to, ale to chyba wynika z tego, że wiele osób, które jeździło na szosie, przesiada się po prostu, bo chce mieć bardziej funkcjonalne rowery i móc też również wjechać, móc też również wjechać do lasu, e, bądź na, na ścieżki szutrowe, czyli mieć rower bardziej funkcjonalny.
<laughs> Nie wiem, nie znam odpowiedzi na to pytanie. M T B ponad życie.
Jeżeli oglądają nas gravelowcy, jeżeli tak możemy mówić,
Napiszcie, dlaczego jesteście gravelowcami, bo dla mnie po prostu jestem ciekaw, dlaczego jesteście gravelowcami. Co jest w tym tak niesamowitego? Ja rozumiem bikepacking, ale bycie gravelowcem.
co jest...
Dlaczego?
A tu Piotrek za rok z gravelem <laughs> będzie jeździł sobie i zwiedzał świat.
Okej.
Kolejny temacik, który poruszaliśmy już niejednokrotnie w odcinku. Trzy studia mamy za sobą i chyba trzy razy poruszaliśmy, jeśli się nie mylę.
Okej.
Bartłomiej Wawak. <laughs> Rower z trzydziestu pięciu tysięcy na dwadzieścia pięć tysięcy. Przecena, jakbyście chcieli kupić rower Bartka z Olimpiady. To jest teraz na totalnej przecenie. I pewnie będzie jeszcze taniej, jak nie sprzeda. Chociaż nigdy nie wiadomo. Ciekawe, jak nisko zejdzie.
Ja myślę, że dwadzieścia pięć tysięcy za ten rower to i tak już fantastyczna cena przy tym osprzęcie.
To już dobra cena, tak. Przy takim osprzęcie. Jak już jesteśmy przy Bartku.
A może to jest taka inside reklama dla Krossa?
W sensie... Ha!
Żeby, żeby pokazać, że Kross ma e, świetne rowery. Mm.
Przejdźmy dalej. <laughs> Jak już jesteśmy przy Bartku. Na jego social mediach można było zobaczyć, że Bartek wyrobił sobie licencję. I to tyle, co wiemy. Nic więcej nie wiemy. Nie wiem, czy to jest licencja trenerska, czy to jest licencja zawodnicza, w jakim teamie, dlaczego, z kim. Wiemy tylko kiedy, bo dwa tysiące dwudziesty trzeci pisało, było napisane.
Wszyscy znamy historię i poprzednią firmę, która transmitowała dla nas World Cup U C I, czyli Red Bull.
Red Bull.
Wszystkim się podobały te transmisje, znaczy ja w zasadzie mówię za siebie.
Mi też się podobało, jak najbardziej. Było dużo konkursów i wygrałem parę rzeczy, więc było fajnie.
A więc teraz będziemy mieli nową rzeczywistość, czyli Eurosport plus Player będą transmitować dla nas w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i prawdopodobnie w przyszłych latach tej informacji nie mamy, ale w obecnym roku na pewno. Więc jeżeli chcielibyście oglądać, a nie macie jeszcze ani Eurosportu, ani Playera, sprawdziliśmy, ile może to kosztować, bo to ciekawa informacja. Więc za miesiąc z reklamami dwadzieścia złotych, za cały rok sto...
Z reklamami.
Tak, tak, masz opcję z reklamami albo bez reklam, więc op-, opcja z reklamami miesięcznie to jest dwadzieścia złotych, roczna, pakiet roczny sto dziewiętnaście, bez reklam trzydzieści złotych miesięcznie i sto siedemdziesiąt dziewięć złotych za cały rok bez reklam. Więc myśl, myślę, że to jest ciekawe.
Zabawnie ceny porobili, tak. W sensie wiadomo, co się najbardziej opłaca, nie? To, więc to fajnie zrobili, że od razu chcesz kupić na cały rok.
Raz, że chcesz kupić na cały rok, a dwa, że jeżeli komuś zależy na czasie, to po prostu bierze bez reklam. Więc też masz wybór.
Dokładnie. Dokładnie.
Myślę, że fajna.
Znaczy czasie. To nie jest w sumie kwestia czasu, tylko kwestia komfortu. Myślę bardziej. E, ludzi irytują reklamy. Reklamy są wszędzie.
Ja jestem ciekawy, jak poradzą sobie z transmisją. Pierwszą prawdopodobnie testową transmisję będą mieli już niebawem w pierwszym wyścigu Girony w Hiszpanii. Więc zobaczymy, zobaczymy jak tam w wyścigu X C O, X C C sobie poradzą z transmisją. Jestem bardzo ciekawy, będziemy to oglądać.
Ja nie.
Raczej nie będziemy tego komentować, ale
Ale może Karol Dziambor będzie.
<laughs> zobaczymy.
Peter Sagan zapowiedział koniec kariery. Jak wspomniał w swoich social mediach, gdzie dodał krótki, ale treściwy wywiad, mm, zaraz po olimpiadzie zakończy swoją karierę. Oczywiście na rowerze M T B, więc kończy karierę na szosie chyba szybciej, jeśli się dobrze... Konradzie, wiesz coś na ten temat?
Wiesz co, ja widziałem jakieś przebitki. E, widziałem na M T B X C P L, widziałem w wielu innych miejscach również te informacje, ale widziałem nagłówek. E, nie wczytywałem się, Peter Sagan, było, była wrzutka.
No.
Peter Sagan kończy karierę.
Ale jeszcze nie teraz, więc clickbaity.
Słuchajcie,
Dopiero, dopiero po olimpiadzie, jak wspomniał, e, w poście, chce kolejne lata poświęcić swojemu synowi oraz poznać świat z innej perspektywy niż tylko kolarskiej.
jeżeli będziecie chcieli doczytać, to zawsze na samym dole macie coś takiego jak wykorzystane materiały źródłowe. Tam możecie sobie wyklikać i będą, będą tam dokładnie w opisie linki i możecie zawsze sobie doczytać w danym temacie, jeżeli jesteście zainteresowani rozwinąć któryś temat.
W opisie. Jak jeszcze wspomniał, zawsze chciałem zakończyć swoją sportową karierę na rowerze górskim, ponieważ to na rowerze górskim wszystko się zaczęło. Pod koniec kariery czuję, że to jest coś, co naprawdę sprawia mi przyjemność i lubię to. Też się z nim zgadzam.
I ja to szanuję.
Szosa jest nudna.
Ja to szanuję.
Idźcie na M T B. <laughs>
Myślę, że M T B jest, y, bliższe naturze.
No to na pewno. Zdecydowanie nie jeździsz po asfalcie w czterdziestostopniowym upale, gdzie nie ma końca.
Wiesz, wiesz, ale ludzie lubią to ryzyko.
Ja rozumiem.
Ja też to rozumiem, ludzie lubią to ryzyko, jest szybko.
No i nikogo nie hejtuję.
Jest szybko. Słuchajcie, ciekawa informacja. Zobaczyliśmy sobie to na social mediach Michała Topora. Michał Topór zmienia barwy w suplementacji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i przechodzi na P N Nutrition, i który dzisiaj jest, e, produktem odcinka dzisiejszego.
Który dzisiejszy
P N Nutrition, z tego co wiemy i już próbowaliśmy, wyróżnia się suplementami z mentolem, czyli izotonik z mentolem. Jakiś komentarz odnośnie izotonika z mentolem?
taki, że jeździłem na produktach placebo, zanim to było modne. Pozdrawiam.
Tak, ja również mogę potwierdzić, są to fajne suple, fajnie.
Współpracowałem z chłopakami, jak jeszcze robiłem moją karierę kolarską dwa lata temu. Bardzo świetne produkty, e, szczególnie w warunkach letnich. Naprawdę, jeśli jest lato, jest upał, izo z mentolem to było najlepsze, co może wam się trafić. Jeszcze do tego, jak dorzucicie parę kostek lodu, które zaraz się roztopią i napój jest lekko schłodzony, muska wasze podniebienie.
My mamy feedback od wielu osób, które kupują od nas izo z mentolem, że jest świetne na trenażer właśnie teraz, bo szczególnie, szczególnie indoorowo to się naprawdę, jeżeli ktoś nie ma wiatraka, robi su-, super, super ciepło i, i jest niezła parówa.
O, to, to szczególnie też w taką porę. No.
A wielu badaczy i badania naukowe wskazują, że mentol poprawia wydolność podczas treningów, więc warto.
Również na naszej stronie jest dostępny kod rabatowy Michał Podłoga Topór na cały asortyment dziesięć procent.
Także wbijajcie.
Wbijajcie.
Kupujcie.
Intra z mentolem.
Nie tylko.
Polecam.
Konrad i Piotrek. <laughs> Conor McGregor nie jest, nie jest związany w ogóle ze sportem.
O panie!
Znaczy, <laughs> w ogóle nie jest...
<laughs> Conor McGregor jest związany z, bardzo ze sportem, ale nie z kolarstwem.
Nie jest, nie z kolarstwem, nie z kolarstwem. E, no to, to nie muszę przedstawiać, no.
Szanowni Państwo,
U F C, M M A, wszystko co się da. <laughs> Gwiazda, jakich mało.
jakich mało. Można byłoby zrobić taki wielki nagłówek. Conor przez swoją głupotę mało nie stracił życia.
Dokładnie. I tak też prawie zatytułował chyba swojego posta.
Out off a blade bike. All good, mate, all good. Don't worry about it. Seriously. Uh, well, mate, that's nasty. That's fucking, I could have been dead there, mate. Look, that guy's at the cream of me, boy.
Było tam załączone coś właśnie, że prawie, prawie zginąłem, coś takiego.
Piotrek, ale jak się z tym nie zgodzić, skoro jechał bez kasku i jechał sobie po drodze jak po Proper twelve, nie?
To tak, no ale sam się przyznał do tego, sam się przyznał do tego, auto go potrąciło. E, jak to napisał w swoim poście, przed chwilą uderzyło mnie auto z tyłu. Pułapka słoneczna, kierowca mnie nie widział. Pełna prędkość prosto przeze mnie. Dzięki Bogu to nie był mój czas. Dziękuję również zapasom i judo. Świadomość lądowania uratowała mi życie.
Sami zobaczcie.
Więc taki to newsik medialny na czasie.
Me- było medialnie.
Uważajcie na siebie, noście kaski.
Nowa drużyna, jakich wiele w nowym sezonie. Lapierre Mavic Unity. Nic dziwnego, ogłoszona dwudziestego piątego stycznia. W jej składzie Sebastian Fini, Thomas Litscher, także wielu zawodników z wcześniej nieogłoszonych znalazło swoje tak naprawdę już drużyny. Melanie Degn, myślę, że jest to drużyna trochę posklejana z poprzedniego K M C Orbea, także możemy tam znaleźć zawodników z zeszłorocznego K M C Orbea. Zobaczymy, zapowiada się dobrze, aczkolwiek jest to na pewno pierwszy rok dla Lapierre Bikes.
Też pierwsze słyszę.
Ciekawa konstrukcja. Zobaczymy, jak te rowery w ogóle będą się sprawdzały.
P M Bike Expert budują dwudziestokilometrowe ścieżki pod Wyszkowem. Pewnie spytacie, gdzie to jest? Jest to obok Warszawy. No nie takie obok, bo sześćdziesiąt kilometrów, ale można powiedzieć, że obok, więc jest to całkiem fajna informacja dla warszawiaków mieszkających niedaleko, sześćdziesiąt kilometrów i sobie skoczycie na ścieżki dwudziestokilometrowe. Będzie dużo band, dużo dropów, będzie dużo hopek.
Kiedy to będzie otwarte?
Kiedy to będą od...
Kiedy to będzie otwarte?
<laughs> Kiedy to będzie otwarte? Na majówkę. Prawdopodobnie.
Tą majówkę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku?
To majówkę. No jeszcze chwila i pojedziemy sobie.
Koniecznie.
Objedziemy.
St-, zrobimy nawet materiał. dwadzieścia kilometrów tras to się zapowiada naprawdę dobrze.
A to przy, przyjemnie, tak dwadzieścia po flow, tak sobie tutaj po tym Mazowszu, tak akurat nie za, wiecie, górzyście.
I niedługo, niedługo Piotrek zacznie mówić, wcale te sześćdziesiąt kilometrów to nie jest daleko dojechać na tę ścieżkę.
Aż pojadę do domu. <laughs>
Multimedalista, ikona M T B Thomas Frischknecht poprowadzi swojego syna Andrew Frischknechta i Nino Schurtera na Absa Cape Epic. Czy po zwycięstwo?
Czy Sławomir Łukasik zostanie jeźdźcą Jedi?
Jeźdźcą Jedi? Co masz na myśli?
Jeźdźcą Jedi. Takie rowery!
Okej. Shimano ogłasza nowy patent, czyli ładowanie komponentów podczas jazdy za pomocą rezonansu magnetycznego. Brzmi nieźle. Mamy tutaj enigmatyczny rysunek pokazujący, jak krok po kroku będzie to działało na Bike Rumor, możemy przeczytać. Eee, I
To wygląda jak tutorial roweru, z czego się składa. Co gdzie jest.
tak, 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 dokładnie. W ogóle jak to, jak to będzie działało, jak, jak się szesnaście B C łączy z dwadzieścia B C i F W, gdzie, gdzie siła telefonu działa na... No ale do, do brzegu.
Nic nie rozumiem, ale buja.
E, w patencie opisano bezdotykowy system ładowania elementów roweru, który może wykorzystywać indukcję elektromagnetyczną lub rezonans magnetyczny do bezprzewodowego ładowania sztycy regulowanej elektronicznie, regulowanych zawieszenia, lamp i przerzutki przedniej.
A,
Ciekawe?
aha.
Brzmi nieźle.
No nic nie wiem, nic nie wiem. Mamy już kalendarz startów Pucharów Polski i Mistrzostw Polski w Polsce. <laughs> Zobaczymy tam między innymi kultowe miejscówki, takie jak Jelenia Góra, Wałbrzych, Białystok, a dokładnie to Ogrodniczki, nie Białystok, bo tak czytałem sobie właśnie, nie ma tam Białystok, tylko są jakieś ogrodniczki i tak ogarnąłem, co to jest.
Jechałeś kiedykolwiek ten wyścig?
W Białymstoku? Dwukrotnie. W Ogrodniczkach? Chyba nie. Chociaż to zawsze były Ogrodniczki może być, a ja nawet o tym nie wiedziałem.
Ja raz. Ja raz.
<laughs> Boguszów Gorce, Jastrzębie Zdrój, no i oczywiście najpiękniejsza miejscowość w Polsce, Głuchołazy. Stamtąd pochodzę. <laughs>
Okej. A jechałeś tam wyścig chociaż raz?
No to chyba w pięć lat nawet ostatnio jeździłem co roku.
Zdarzyło się.
W zeszłym roku byłem jako kibic. E, Mistrzostwa Polski w tym roku odbędą się początkiem czerwca. Zawsze odbywały się pod koniec lipca, coś takiego. E, I odbędą się w Białce Tatrzańskiej. Nie pamiętam, czy tam był wyścig, chyba nie było.
O, wow.
Zresztą, zobaczymy. Może pojedziemy. Wręcz fajnie by było. Proście Konrada w komentarzach, żebyśmy pojechali.
<laughs> Słuchajcie, teraz zapraszamy Was na wtorkowy fail. Jeżeli chcielibyście więcej faili, e, albo więcej tego typu przebitek, dajcie nam znać w komentarzu.
Nie.
Dzięki za wtorek i do zobaczenia.
Adios!